Polówka 1.2 gaśnie przy dojeżdżaniu do skrzyżowania. Częściej się to dzieje niż się nie dzieje, ale ponoć czasem przechodzi przy jakimś tam przegazowaniu i z powrotem wyrównuje obroty. Takie typowe objawy z tego, co właścicielka mówi, że jest nieszczelność, albo serwo, nieszczelne samo serwo, albo coś jeszcze, bo twardnieje pedał, robi się sztywny i słaby hamulec. No to nieszczelność mamy w dolocie, ale na sam początek coś tutaj syczało, więc sobie zobaczyłem przewód od odmy. Czekajcie, gdzie ja go tu położyłem? No tutaj. To jest przewód łączący kolektor ssący z odmą, jest urwany. To się nie stało teraz. To było zrobione z premedytacją moim zdaniem, znaczy nie złamanie tego przewodu, tylko ten patent, kawałek rurki włożony do środka. Tutaj mamy uszczelkę z jakichś okien czy drzwi, to było obklejone. No i tak to było wycie, zostawione i tędy to powietrze sobie zasysało. Jak zrobiła się tutaj większa nieszczelność, no to auto potrafiło też zgasnąć, jak tym ruszyłem. Dobra, na chwilę obecną to muszę to zdemontować i jakoś to skleić po swojemu. No ten przewód jest do wymiany, to nie ulega wątpliwości. Wymieniłbym to całe, no ale wiecie, jak to jest. To nie wszystko zależy ode mnie. Często się słyszy, że bo stary samochód, ja nie chcę już inwestować. No i to później się tak kończy drutem, sznurkiem też nie działa. Słuchajcie, mam wrażenie, że to jest program usterka. Separator tutaj jest przykręcony na jednej śrubie, drugiej śruby nie ma. Na razie to nie przeszkadza, bo to nie jest problemem, ale trzeba to zakręcić. Tam za pomocą takiej termokurczliwej izolacji skleiłem tą odmę, nasztukowałem to tak na próbę, żeby zobaczyć, czy tutaj jest problem, ale patrzę się, wy tego nie zauważycie, bo stabilizuję telefon, ale wam pokażę w inny sposób. Zobaczcie. Sonda jest odkręcona. Świeci też czek na desce. Zobaczymy, co tam zgłasza, jakie błędy. Pewnie coś z mieszanką, skoro było nieszczelność. Dobra, naciskamy trochę hamulec, przejadę się, zobaczymy, czy będzie problem nadal występował. A, i tą sondę muszę 22 dokręcić. Kolejna zagadka to przewody od podciśnienia, tutaj od skrzyni korbowej, która idzie, wszystko łączy się do puszki z filtrem. Ona była, ta rurka połączona tutaj z zaworem EGR, a w puszce krótce puste. Na próbę, ale wcale bym się nie zdziwił, gdyby to nie wszystko. Aha, poczekajcie, komputer miałem podłączyć, błędy wykasować, bo się świeci czek. No, ciśnienie to główny motyw przewodni w tych błędach, ale jest i jakiś dziwny błąd z czujnika prędkości, głównie sondy, zbyt wolna reakcja, no ale ta sonda, widzieliście, była odkręcona. Dobra, nic nie zostało, tylko wyczyścić błędy i I zrobić jazdę próbną, zobaczymy. No jest też, jak widzieliście, z ciśnieniem w kolektorze, także wiąże się to wszystko, klei się to w jedną całość. No tak jak mówiłem, to w tym aucie to tylko <laughs> wierzchołek góry lodowej. Podejrzewam uszkodzenie serwa. Hamulce jest nieszczelne po prostu i dlatego ten cały cyrk, ale jak widzieliście, nie tylko to, bo namieszane tam, poklejone, popaprane. No nic, można spróbować zaślepić przewód od serwa i zobaczyć, czy będzie gaz, bo teraz nawet nie naciskając hamulec, to o, nie chcę odpalić. Jak go trzymam na obrotach, ale no, teraz na przykład pracuje normalnie. I serwo działa, ale wystarczy, że ruszę i nacisnę hamulec. No nie, teraz działa normalnie. No i słuchajcie, finalnie okazuje się, że to na 99% jest zawór EGR, a nie, jak wcześniej podejrzewałem, serwo hamulca. A to, że ono przestawało działać, to tylko kwestia tego, że ciśnienie w kolektorze ssącym bardzo, bardzo szybko spadało w pewnych warunkach. Odłączyłem zawór. Odłączyłem zawór EGR i auto przestało gasnąć i sobie ciśnienie bardzo szybko wyrównuje. Także myślę, że temat przynajmniej zdiagnozowany.